Pierwszy dzień wyzwania. Startujemy, moi drodzy, po lepsze zdrowie i wyższą odporność. Przed Wami dwadzieścia jeden dni zmian nawyków żywieniowych. Nie będzie łatwo, ale wierzę w Was i wiem, że dacie z siebie wszystko. Ja będę Was wspierać swoją radą i doświadczeniem. Dzisiaj powiem Wam, co trudnego czeka Was w czasie pierwszych trzech dni wyzwania. Po pierwsze, musicie zadbać o regularność picia odpowiedniej ilości wody. Minimum dwa litry dziennie to sporo dla osób, które nie są przyzwyczajone do picia wody w dużych ilościach. Mam radę. Przygotujcie dwie litrowe butelki na każdy dzień. Pijcie wodę małymi porcjami. Przyjmijcie, że do południa powinniście wypić jeden litr, czyli połowę wody zaplanowanej na dany dzień. Zaczynajcie każdy dzień od wypicia szklanki wody. Drugi litr, również małymi porcjami, wypijcie po południu. I tak każdego dnia. Drugie wyzwanie to odstawienie cukru. Będzie trudno. Zrezygnujcie ze słodyczy, ze słodzonych napojów, ze słodzonych jogurtów, serków i ze słodzenia kawy i herbaty. To jest wyzwanie, a Wy je podjęliście. Pokażcie, że to Wy panujecie nad cukrem, a nie cukier nad Wami. Trzecia rzecz. Pamiętajcie o LunaColu. Jeżeli macie kłopot z regularnością i wiecie o tym, że możecie zapomnieć o wzięciu kapsułki rano czy wieczorem, to weźcie obie kapsułki rano i popijcie je pierwszą poranną szklanką wody. Regularność jest bardzo ważna. Musicie wysycić organizm lunazyną, by mogła ona pełnić funkcję strażnika w waszych komórkach. Bo dopiero jej właściwy poziom w znacznym stopniu ogranicza ryzyko wystąpienia zmian nowotworowych. Wysycenie organizmu następuje po dwóch, trzech miesiącach. Potem można przestawić się na jedną kapsułkę dziennie. Ale już po miesiącu lunazyna wpływa na zmniejszenie ilości stanów zapalnych. Dlatego regularność jest tutaj taka ważna. Pamiętajcie również, że możecie korzystać z przepisów, które dla Was przygotowałam. Nie ma w nich cukru, jest dużo warzyw i bardzo mało produktów wysoko przetworzonych. Sięgnijcie po te przepisy i poszukajcie w nich czegoś dla siebie. Trzymam kciuki za pierwsze trzy dni. Zastosujcie zasadę małych kroków. Postawcie sobie najpierw taki cel. Wytrzymam w wyzwaniu przez trzy dni. Odstawię cukier na trzy dni. Życzę Wam powodzenia. Odezwę się do Was w sobotę.